Grała w siatkówkę, skakała w dal, ale najlepiej wychodziły jej biegi, także biegi przez płotki. Przed nami Teresa Ciepły, mistrzyni olimpijska. Historia Teresy Wieczorek-Ciepły zaczyna się w niewielkiej Brodni pod Łodzią. Urodziła się dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Jej rodzicami byli Józef Wieczorek i Franciszka z domu Majewska. Tereska od najmłodszych lat była osóbką pełną życia. Nikt za nią nie nadążał. Wojnę spędziła wraz z rodziną w obozie pracy w Łodzi i w Niemczech i niechętnie wspominała te czasy. Po zakończeniu wojny rozpoczęła naukę w szkole podstawowej. Była słabego zdrowia i nic nie wskazywało na to, że zajmie się w przyszłości sportem. W dziesiątym Liceum Ogólnokształcącym imienia Marii Konopnickiej w Łodzi była nawet zwolniona z zajęć sportowych. O wszystkim zdecydował przypadek. Tereska w szkole nie była okazem zdrowia, ale kiedy podczas kwalifikacji do zawodów uczennice nie skoczyły w dal dalej niż trzy metry, to spróbowała Tereska i skoczyła od razu cztery pięćdziesiąt. I tak rozpoczęła się jej kariera sportowa.
Potem zaczęła regularnie występować w różnych zawodach młodzieżowych, między innymi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Pradze i w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym w Rumunii, gdzie skoczyła sześć metrów. Przełomem był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy na mistrzostwach w Sztokholmie, gdzie z kolei zajęła trzynaste miejsce. Wtedy jej trener Marian Hoffman doradził jej biegi, bo do skoków w dal była za szybka. Zaczęła więc skakać przez płotki i biegać. I to szybko. W połowie lat pięćdziesiątych i na początku lat sześćdziesiątych polska lekkoatletyka triumfowała. O naszych sportowcach mówiono Wunder Team, a Teresa Ciepły zajmowała w nim czołową pozycję.
Lekkoatleci, jak wszyscy sportowcy, musieli się sprawdzać, sprawdzać swoją dyspozycję, swoją formę. Ale tych zawodów lekkoatletycznych w tym okresie nie było dużo. Nie było tak popularnych mitingów jak dzisiaj. Nie rozgrywano jeszcze Mistrzostw Świata. Te dopiero Międzynarodowa Federacja Lekkoatletyczna wprowadziła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Odbywały się oczywiście co cztery lata Igrzyska Olimpijskie, no i zawody Mistrzostwa Kontynentu, w naszym wypadku Mistrzostwa Europy. Ale bardzo popularne i często odbywały się z kolei mecze międzypaństwowe. Polska rywalizowała z największymi potęgami, z Wielką Brytanią, z Republiką Federalną Niemiec, ze Związkiem Radzieckim, no i oczywiście z najlepszą ekipą globu, czyli Stanami Zjednoczonymi. Polscy lekkoatleci w tych meczach odnosili wspaniałe też sukcesy. Po jednym z takich spotkań, które rozgrywane było w Stuttgarcie z Republiką Federalną Niemiec, wygranym zresztą w tym meczu dosyć wyraźnie przez polski zespół, dziennikarze niemieccy określili polskich lekkoatletów jako lekkoatletyczny Wunderteam, czyli wspaniały zespół, zespół niepokonany.
Talent, jak ktoś mówi, to jest tylko to pierwsze, że jest ktoś uzdolniony do danej dyscypliny czy do danej konkurencji, a później to jest praca, dobranie bodźców treningowych do danej konkurencji, bo Trenia biegała, w tego czasu zdobyła medal na osiemdziesiąt metrów płotki. Teraz tego się nie biega, biegała sprinty, biegała dwieście metrów, które też jest w sprintach, biegała tą sztafetę cztery razy sto. Czyli była bardzo y, uzdolniona, ale trener skierował ją, że największe sukcesy odniosła właśnie w biegu przez płotki i w sztafecie cztery razy sto.
Musiały mieć do siebie zaufanie wszystkie, które biegły. I każda była z innego miasta, także spotykały się tylko na tak zwanych obozach i tym słynnym Wunderteamie. Więc też musiały ze sobą współpracować, ale myślę, że do tej pory tak jest, że rzadko kiedy sztafety olimpijskie, czy Mistrzostw Świata, czy Mistrzostw Europy Są z jednego miasta, tylko się właśnie spotykają na obozach, ale mama nigdy złego słowa nie, nie pamiętam, żeby mówiła o jakiejkolwiek dziewczynie z Wunderteamu, czy, czy tata o swoich kolegach, także to... Zresztą słynny Wunderteam, no to słynny Wunderteam, oni się tam wszyscy wspierali i, i na każdym, można powiedzieć, w każdym momencie i w każdej chwili.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku poznała swoją wielką miłość Olgierda Ciepłego, znakomitego młociarza, który także był w Wunderteamie.
Było to bardzo szczęśliwe małżeństwo. E, historia jest taka, z opowieści wiem, że mm, pobrali się, pierwszy ślub wzięli dziewiętnastego października sześćdziesiątego roku, kiedy mama pojechała jako koleżanka z Wunderteamu, z kadry do Wrocławia do taty. A tata załatwił dwóch kolegów z uczelni, z Politechniki Wrocławskiej i zawiózł mamę do Urzędu Stanu Cywilnego. Mama była zaskoczona. W tym urzędzie nie było miejsc, tata był troszkę zdenerwowany. Pojechali do następnego i tak wzięli ślub cywilny w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a tata tłumaczył to tym, że w listopadzie lecą do Jugosławii na tak zwany obóz wypoczynkowy i nie będzie w dwóch różnych pokojach.
Tu wspólnie trenowali, bo Olek był czołowym młociarzem Wunderteamu, tak jak ona była w tej grupie Wunderteamu, jak zdobywały dziewczyny medale w sztafecie cztery razy sto. I tutaj w tych tamtych czasach, czyli mówiąc o latach sześćdziesiątych, to sekcja lekkoatletyczna Zawiszy była jedna z najmocniejszych w Polsce. Tutaj wiele osób uprawiało lekkoatletykę, tak patrząc tutaj nasz patron stadionu Zdzisława Krzyszkowiak, który zdobył też medal olimpijski, ale tyle medalów olimpijskich jak Terenia nie miał. Jak pobrali się Olek z Tereską, to mieli dwoje dzieci. Ich najstarsza córka, <clears throat> Olka, uprawiała lekkoatletykę i y, trenowała skok wzwyż. Oczywiście z bardzo z dużym powodzeniem, bo zdobywała medale Mistrzostw Polski Juniorów.
W osiemdziesiątym piątym roku zakończyłam karierę sportową z tytułem Młodzieżowej Mistrzyni Polski, z wynikiem życiowym metr osiemdziesiąt dwa.
Pierwszy olimpijski medal Teresa Ciepły zdobyła w Rzymie. Startowała wtedy w trzech konkurencjach: w biegu na sto metrów, w biegu przez płotki na osiemdziesiąt metrów i w sztafecie cztery razy sto. Miała wtedy dwadzieścia trzy lata.
Nie zdobyła wprawdzie indywidualnie żadnego medalu, bo przepadła w eliminacjach, ale w biegu sztafetowym cztery razy sto metrów przywiozła dla Polski wraz z koleżankami brązowy medal.
Po olimpiadzie w Rzymie przyjechała na zaproszenie działaczy Wojskowego Klubu Sportowego Zawisza do Bydgoszczy, gdzie osiadła z mężem już na stałe. Bydgoski klub oferował wówczas najlepsze warunki rozwoju sportowego i mieszkanie. Potem przyszedł rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi i Mistrzostwa Europy w Belgradzie.
I tam pani Teresa już pod nazwiskiem Ciepły brązowy medal wywalczyła w biegu na sto metrów, a w ostatnim dniu zawodów wywalczyła dwa złote krążki w biegu na osiemdziesiąt metrów przez płotki. Wtedy kobiety taki dystans biegały, dzisiaj już to jest przedłużony sto metrów przez płotki.
osiemdziesiąt metrów przez plotki, mamy tu Piątkowską i Cieplą. Konkurencja bardzo wyrównana, tempo ostre i już meta. A na mecie mówiono, że Niemka Balcer, składano jej nawet gratulacje, ale fotokomórka wykazała Cieplą, złoty medal.
Oraz w sztafecie kończyła sztafetę cztery razy sto metrów. Również nasze panie wywalczyły złoty me-, złoty medal.
I jeszcze raz Polki w sztafecie cztery razy sto. Piątkowska, Sobota i Szyroka nie tracą nic do najgroźniejszych konkurentek Niemek i Angielek. Czas będzie doskonały i są szanse na zwycięstwo. Ostatnia zmiana, znów Teresa Ciepła. Decydujący pojedynek ze świetną Niemką Heine. Złoty medal, rekord Polski i wyrównanie rekordu Europy. Zwłaszcza ten ostatni dzień mistrzostw w Belgradzie był dla nas wyjątkowo szczęśliwy.
Potem w styczniu sześćdziesiątego trzeciego roku mama została najlepszym sportowcem roku, nie? Czyli wygrała plebiscyt, który do tej pory się ciągnie.
Największe sukcesy nadeszły jednak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku na olimpiadzie w Tokio.
To były zresztą bardzo udane Igrzyska Olimpijskie dla polskiej lekkoatletyki. W biegu na osiemdziesiąt metrów przez płotki pani Teresa minimalnie przegrała i zajęła drugie miejsce, zdobyła srebrny medal, ale później biegała na pierwszej zmianie wspaniałej sztafety cztery razy sto metrów. Ciepła rozpoczynała, potem biegała Irena Kirszenstein, następnie Halina Górecka i kończyła całą sztafetę niezapomniana Ewa Kłobukowska. Pokonaliśmy wtedy słynne Amerykanki, które wydawało się, że są nie do ogrania, ale też ta młoda i doświadczona zarazem sztafeta ustanowiła wspaniały rekord świata.
I Węgierki unoszą się, ruszają. Amerykanka White, Polka Ciepła, biegną czterdzieści pięćdziesiąt metrów. Tam ostry atak jest Amerykanki na pozycję Węgierek. Polka tuż za Amerykanką wyskakuje Kirschenstein. Zmiana nie najlepsza, no ale chyba już ruszyła. Górecka świetnie, Amerykanka też mocno. Następuje zmiana, Polka zmienia. Ciepła wysuwa się, Kłobukowska na pierwszym miejscu, wysuwa się też Amerykanka. Polska prowadzi w Tokio, Polka, Kłobukowska, złoty, złoty, będzie złoty, jest już złoty!
Wynik czterdzieści trzy sekundy i sześć dziesiątych osiągnięty przez polskie sprinterki w Tokio był wynikiem rewelacyjnym. Był to nie tylko rekord świata, ale także rekord olimpijski, rekord Europy i rekord Polski. Jaki to był wynik, niech świadczy fakt, że obecny rekord polski sprinterek jest tylko o jedną sekundę lepszy od tego osiągniętego w Tokio, a przecież wtedy nie biegano na tartanie, no i nie w takim obu-, obuwiu jak dzisiaj.
Ja się urodziłam w sierpniu sześćdziesiątego trzeciego roku, a olimpiada była w październiku sześćdziesiątym czwartym, więc tak naprawdę no, krótki urlop macierzyński, wyjazdy już na obozy, na przygotowania olimpijskie. No i właściwie mamy, mamy nie pamiętam, no nie, nie znałam mamy, tylko babci i dziadka. Ale to, co mama na olimpiadzie i to, co tata również wspominał, to finał biegu przez płotki e, był w mamy urodziny, dziewiętnastego października. A, a w tym czasie tata również jako olimpijczyk e, miał finał rzutu młotem. Więc tata w ogóle nie umiał się skoncentrować, tak opowiadał, na, na rzutach. E, był tam ósmy wtedy, bo cały czas patrzył, jak tej mamie pójdzie ten bieg przez płotki. Olimpiada była dla niej e, tokijska. To zawsze opowiadała, że nie myślała, że po urodzeniu córki odniesie takie sukcesy.
Po powrocie z olimpiady w Tokio Bydgoszcz zgotowała jej owacyjne powitanie.
Tłumy ludzi oczekujących na dworcu kolejowym, na mamę. I pociąg za późno by przyjechał, więc pamiętam, jak rodzice opowiadali, że Edmund Milecki samochodem przyjechał do Torunia, żeby szybciej rodziców przywieźć tutaj na lotnisko, na dworzec kolejowy. No i te tłumy witające mamę. Mama opowiadała i do tej pory chyba jeden but gdzieś tam był w szafie, pamiętam. I mama opowiadała, że gdzieś zgubiła w tym tłumie buta, który miała z kompletu olimpijskiego.
Terenie pamiętam z tych moich <laughs> bardzo młodzieńczych lat. Może nie widziałem, jak zdobywała te medale w Rzymie, bo byłem <laughs> bardzo młodziutki i w Tokio, ale jak przyszedłem do klubu Zawisza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, to Terenia była już tutaj trenerką. Te jej sukcesy no, były no, coś wspaniałego, zdobyć trzy medale olimpijskie, jeden w Rzymie i dwa w Tokio, to jest coś wspaniałego. Tylko Irena Szewińska zdobyła siedem medali olimpijskich.
Córka wspomina także wizytę Ireny Szewińskiej w jej domu rodzinnym.
Ciocia Irena, bo tak mówiliśmy na Szewińską, mieliśmy, była zaproszona do nas z mężem swoim do domu na osiedlu leśnym. I w dużym pokoju stał taki okrągły stół dębowy, jak to było w latach siedemdziesiątych. To był, moja siostra miała chyba trzy albo cztery lata, czyli lata do siedemdziesiątego piątego. No i tak siedzieliśmy przy tym i jak to przy stole, je się, czasami się przestaje jeść. No i moja siostra podeszła do stołu, mając te trzy, cztery lata chyba. I mówi tak, już nie będziecie jeść, i zaczęła zwijać talerze ze stołu. Więc mojej mamie i tacie było bardzo głupio, bo pierwszy raz, że tak powiem, w takim gronie rodzinnym spotkali się z Szewińskimi. Więc pamiętam, że tacie to było tak głupio, wstał za moją siostrą, mówi, co ty robisz? To, to gdzieś tam słyszałam. No przecież już nikt nie je, to były słowa mojej siostry.
Pełna sławy Teresa Ciepły zakończyła swoją karierę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Została wtedy trenerką, opiekowała się juniorkami i młodziczkami w biegach sprinterskich i płotkarskich. Później na stadionie Zawiszy stworzyła bibliotekę. Sprowadzała z całej Polski literaturę sportową, książki metodyczne, zeszyty trenerskie, prenumerowała przegląd sportowy, sport wyczynowy, lekką atletykę i boks.
Terenia już powiedzmy w jakiś sposób już nie była trenerką, tylko pracowała u nas tak jak kiedyś w tamtych czasach, w latach osiemdziesiątych była czytelnia, biblioteka, że każdy sportowiec mógł przyjść <clears throat> Przeczytać sobie różne materiały, które były związane ze sportem, dokształcić się. I Terenia się tym zajmowała. Terenia była taką wspaniałą osobą, bo bardzo czułą, miłą, któremu chciała wszystkim pomagać.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Rada Miejska Bydgoszczy nadała Teresie Ciepły tytuł honorowego obywatela miasta.
Teresa Ciepła została honorowym obywatelem miasta Bydgoszczy, ponieważ Komisja Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki w dziewięćdziesiątym piątym roku, którą miałem przyjemność prowadzić, rozpatrywała różne kandydatury. Między innymi i był Zdzisław Krzyśkowiak z lekkoatletów i także Teresa Ciepła. Po dyskusji, wnikliwej analizie tego, co kto dokonał, tego, kto robi aktualnie, komisja zdecydowała w głosowaniu, że występujemy o honorowe obywatelstwo dla Teresy Ciepły. Ponieważ Teresa cały czas w Bydgoszczy po zdobyciu medali olimpijskich była, Zdzisław Krzyśkowiak wyprowadził się poza teren Bydgoszczy, to jest raz, a dwa, pani Teresa Ciepła zajęła się szkoleniem dzieci i młodzieży na Zawiszy, ale także już po tej e, zawodowej przygodzie z lekką atletyką została też osobą, która zorganizowała bibliotekę sportową i tam w niej pracowała. I ten kontakt z Bydgoszczą był codzienny i w związku z tym komisja postanowiła wystąpić o honorowe obywatelstwo dla trzykrotnej medalistki olimpijskiej z Rzymu i z Tokio i w głosowaniu dwudziestego ósmego grudnia dziewięćdziesiątego piątego roku na sesji Rady Miasta przyjęliśmy tą uchwałę jednogłośnie o przyznaniu honorowego obywatela miasta dla Teresy Ciepły.
Teraz portret Teresy Ciepły zdobi Galerię Zasłużonych w korytarzu Urzędu Miejskiego w Bydgoszczy w sąsiedztwie między innymi Ireny Szewińskiej.
Ona była propagatorem sportu generalnie, w szczególności lekkiej atletyki. Była uczestnikiem większości imprez sportowych, chętnie się włączała w tę organizację tych imprez i także dla satysfakcji tych, którzy byli nagradzani, miała przyjemność też wręczać, wręczać nagrody i medale.
Bydgoszcz Teresę Ciepły doceniła jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy została wybrana najlepszym sportowcem Bydgoszczy w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Teresa Ciepły zmarła ósmego marca dwa tysiące szóstego roku.
Była wzorem pracowitości i często powtarzała, że sukcesy w sporcie, w lekkiej atletyce są możliwe wtedy, gdy jest się odważnym i wytrzymałym. I do tego ma się dobrą technikę, ale niezbędne jest też zdecydowanie. To ważne słowa, szczególnie dla uczniów Zespołu Szkół numer piętnaście w Bydgoszczy. Patronką szkoły jest Teresa Ciepły.
Uczniowie od klasy czwartej trenują w klasach sportowych o profilu lekkoatletycznym, więc pani Teresa Ciepły jest wielkim wzorem i osobowością do naśladowania. W naszej szkole od pionu, od czwartej klasy do ósmej mamy w każdym pionie jedną klasę sportową o profilu lekkoatletycznym. Więc reasumując, no to mamy sześćdziesięciu uczniów lekkoatletów, którzy uprawiają ten, ten sport.
Niedaleko szkoły znajduje się skwer imienia Teresy Ciepły. Warto tutaj usiąść i w cieniu drzew pomyśleć o tej niezwykłej bydgoszczance, lekkoatletce, która zdobyła aż trzy medale olimpijskie, a tego rekordu nie udało się jeszcze nikomu pobić w Kujawsko-Pomorskiem. W Bydgoszczy Teresa Ciepły ma także swoje drzewo w Alei Dębów. Była sportsmenką wszechstronną, a jej sukcesami można by obdzielić kilka karier sportowych. Stawała na każdym stopniu olimpijskiego podium. Teresa Ciepły. Warto o niej pamiętać i ją naśladować.